Nie! Zabiłam zwierzaka! Wzrok was nie myli. Ziemniaczki moje. Wracamy do hodowli. Dobra, wystarczy już tych sigbitów, tak pamiętam, już w to grałam. Happy po. Tak, co prawda pisałam, że najprawdopodobniej żadne przejście, że to jest czułość myszy tutaj. Pisałam, że najprawdopodobniej odcinki właśnie takich powiedzmy bardziej randomowych rzeczy jak Pet Shopy się nie będą pojawiać w międzyczasie, ale ponieważ jestem znowu chora, jak zwykle, i nikogo nie ma w domu, co też mi bardzo pomaga, ponieważ Jesus Christ, o Jezu i ten dzwonek, ponieważ ja nie cierpię nagrywać, jak ktoś jest w domu, to S. Ale dobra. Rozbijanie balonów ze zwierzakiem Rudy. Który to był Rudy? Jak się w ogóle zmieniało zwierzaki? Ej, bo ja już nie pamiętam, nie? O, dwa naraz. Uff. Miałam z Burkiem zagrać, nie, z Rudym miałam. Gdzie jest Rudy? Dobra, Rudy. Wieśniaku, idziemy grać. W piłkę, tak? Zdążyłam już zapomnieć. Nie miało być rozbijanie balonów. Też chyba nie graliśmy. Nie pamiętam tej gry. Takie przynajmniej mam wrażenie. Ty jaki kuń, nie? Co on miał chyba rozbijać. Trudny. Nie jestem miękką fujarą. Ej, nie działa! No ej! Mi zaraz łapa odpadnie! No come... Ej, no come on! Jak... O. Dawaj! Trzeba robić takie malutkie ruchy, inaczej nie... Dawaj! Dmuchaj! Słuchawki mi spadają! O Jezu! O Jezu, miałam zagłodzić. Dawaj, Rudy! Dawaj! Nie! Nie! Easy! Dawaj, dawać więcej spacji! O nie! Spacją się najfajniej to robiło. Ale dobra, jak ogarnęłam, żeby robić minimalne ruchy myszką, to to jest łatwe. Autentycznie, jak robisz takie minimalne ruchy myszką, to to jakoś ten... To jakoś to idzie. Ale robię to bardzo powoli, dlatego nie sądziłam, że będzie pękać. Bo nie wiem w końcu, czy to ma pękać, czy nie, bo ja tak świetnie czytam instrukcję. Dawaj, dawaj, Rudy, Rudy. No i odleciał. To chyba jednak miał pękać, bo jakiś taki kurde niezadowolony jest, Jezu, wiecznie z życia. O, premiowy balon. Tak! Premiowy balon, spacja!
Zaraz mi ręce odpadną i spacja to. Nawet dwie spacje, teraz się będą uderzać. To jest spacja od laptopa, tylko ona jest cicha, więc jej nie będzie słychać. No dawaj! Easy. Lol. Wcale nie trudne. Wiecie, nawet kurde. Easy game, easy life, nie? Tak to się robi. Uczcie się. Dawać kolejnego Dobrze! <laughs> Dawać kolejnego questa. Sportowca hart aż świerzbi, żeby wyskoczyć z pociągu. Dobra, czyli trzeba kupić na jakiegoś harta, to będzie pewnie pies, nie? Nie jestem jeszcze aż tak upośledzona. Ale to jest łoś. To jest autentycznie łoś. Jaki sportowiec hart? To wygląda jak łoś. Kup to. Wygląda jak łoś, kurde, nie jak pies. Bez kitu. Ja tu widzę jakąś sarnę, jakiegoś łosia, nie? Zresztą, czemu ten łoś szczeka? Jesus Christ. Widzę, mówię, twórcy się tak dobrze znają na zwierzątkach. Ja może ich powinnam do zoo zabrać. Mi! Też tak umiem. Kurde, se szczeka. Niech tutaj będzie. Czy coś jeszcze można kupić? Ło, kołowrotek! Pewnie zaraz nam będą kazali, co? Nie chcę biegać łosiem, łoś jest paskudny. Mogę dostać innego questa? Tak! Wybierz zwierzaka łosia na świecie ogrodu. Drogowskazu. Dobra, bo już miałam powiedzieć, gdzie to. Patrzcie, kurde, jak szybko o. Okej, dobra. Nowy świat. Ach, cały świat stoi przed nami otworem. Dobra, co tu można fajnego robić? To dużo fajniej wygląda jak dla mnie niż ten pierwszy świat. Tam przecież się taki mech. Łosiu na porządne drapanko. A ja nie chcę drapać. Łosia co jak mnie ugryzie. Wystarczy ci. <laughs> To już zaczynało być dobrze, nie? Dobrze! <laughs> Wzbogacenie ogrodu. Wszystkie skakankę. W sklepie miał skakankę do świata. A tutaj mam dostęp do sklepu miał? A nie, aha. Czyli to jest coś tak na zasadzie, że mamy miasto i wokół niego takie trzy zadupia, nie? Bo tylko w jednym jest sklep. Dzięki, kurde. Biedronka pewnie. Biedronka jest wszędzie. A, to jest dużo, bo to nie kupuję jak nam nie każą. Będę oszczędzać mielonki w takim razie. Masz skakankę. Jakiś, nie wiem, Papa Scrooge? Nie ma, ja chcę więcej zwierzaków, chcę dawać im więcej głupich imion. Znaczy, dobrze! Znaczy, <laughs> nie, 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 ja tak naprawdę się z nimi bawić. Krótkie nogi rasowcowi jamnikowi? Bo już tam jarnikowi, ale w sensie nie ma czegoś takiego. O, te dwa mamy. Jamnik, który wygląda po prostu jak parówka z długimi uszami. Nie zmieści się? O, Chciałam, pamiętam, nie wiem, czyj to był filmik, bo to oglądałam jako dziecko. Ale był jakiś taki youtuber, który grał w grę Winx i nazwał księżniczka Parówka, czy tam pani Parówka, jakąś tam <laughs> tego Wingsa, co grał i dlatego mi się skojarzyłam. Nie, po prostu parówka. No gdzieś ten parówczak też by było fajnie. A nie, to jest ono, to jest parówka. Jezu, ta anatomia tych zwierząt, jak one się poruszają, Jesus Christ. Jakby on się oparł o szybę, to bym bardzo się zastanawiała, czy sobie kręgosłupa nie złamał w 8 miejscach. Nie kciuchcia. Co gorsze, tego chyba nawet nie można pominąć, jakbym chciała, nie? Muszę oglądać za każdym razem, jak te zwierzaki tutaj się pojawiają. Dawaj, parów. A ty masz, bądź częścią ogrodu. Tego też pewnie mamy kupić, czy nie? Bo jak nie, to... Dobrze! Dobra. Nie. A, czyli też trzeba. Kwietny kot, Jezu, kwietny... Kołowrotek. Jezu, teraz wiecie kołowrotek, kurde. Jak ja mam na to wszystko zarobić, kurde? Kołowrotek. Już. Zwierzak, już. Nie wiem, ty nazwijmy szarak. Wygląda w sumie jak taka pipa życiowa. Szarak. Chodź tutaj życiowa pipą. Nawet nie wiem, co mówić, jak patrzę na te zwierzaki w tym pociągu, bo to jest takie okej, możemy już skończyć. Ja chcę iść grać, a nie oglądać te wasze, kurde, quote unquote, dobre, kurde, animacje. To bardziej jakby tak piszczał, nie? Też macz, wywalaj do ogrodu. Dobrze! Naprawdę, ten łoś to jest tak bizar. Szarak o święcie orzecha, ale jeszcze nigdy w to nie grał. O Jezu. Znajdziemy tutaj szaraka? Czy to jest tak, że ja muszę tam iść dokładnie? O jeny. Chociaż nie, czekajcie, mam chyba na to... Nie, dobra, nie będę korzystać z tego, bo chyba jest tak, że jakbym go przerabiała i skończyła na szaraku, to by było, ale nie, nie, zaczekajmy, zaczekajmy. Budujmy suspens. Na koniec będziemy ich ubierać. Nie pamiętam świętego balona sobie przypomniałam, jak robię, ale święto orzecha? Będę łupać these nuts. <laughs> Dobra, na spadające orzechy naciśnij przycisk myszy lub klawisz spacji do złapania orzecha. Trudny, kurde. Easy. Easy. Easy does it. Ten ma kapelusz, po co mu? Serio? Hashtag bardzo trudny ten poziom. No dobra, przyspieszają z tą czułością myszki, to może być wyzwanie. Dobra, kurde, patrzcie jak... O! Ale klikam! O! <laughs> Dobra, ten duży jest... O! Je! Ej, dobra, nieważne, cofam to, cofam to, cofam to, proszę zwolnijcie, zwolnijcie, zwolnijcie. Ledwo nadążam z tą czułością. Znaczy nie, to jest totalnie easy, ja nie wiem, jak ktokolwiek mógł mieć z tym problem, nie? Normalnie tylko loserzy by przegrali w grę dla dzieci. Totalnie easy, radzę sobie bez problemu, bez presji i wcale nie napierdalam lewym guzikiem, żeby tylko przypadkiem coś kliknąć, jak mi się tak tema i tam.
Nie! Zabiłam zwierzaka! Nie! O nie, koniu, nie! Nie mogę, nic nie widzę już tak. Easy, easy, niebieska tasiemka. Easy. <laughs> Dobrze! O, to patrz, nawet to jest chyba skrzyneczka ma inny taki trochę kolorek. O Jezu, teraz po chomika mam iść. Dobra, to czekajcie, pójdziemy naszym wysłannikiem zającem. Co to jest za... O, wiem jak to nazwę. Krewetka. Kurde, ale teraz jak sobie pomyślałam, krewetka to jestem głodny. Zjadłabym sobie takie dobre sushi. Słuchaj, mam w domu ryż. Nazrywam trawy. Tę krewetkę bym wzięła. I tyle by wystarczyło. No to, o Jezu, co by za dźwięk, Jezu. Pół tonu wyżej tylko psy by słyszały ten dźwięk. A może ja to słyszę, bo niezła ze mnie, <laughs> suka. <laughs> Puni. Jezu, dziwna jest ta wiewiórka. Idź tam do lasu, wiewiórka, żebym nie musiała na ciebie patrzeć. Dobrze! O, widzicie, no jest inny, bo jest różowy, tutaj tam była zielona skrzyneczka. Jezu, nie dzwoń. O, widzicie, bo teraz skrzyneczka. O Jezu, krewetka to mi się... Może z tego w jeden sposób, więc przygotuję wchowanego. O Jezu. Ale kupiłam kołowrotek. Co to jest za gówniane zadanie jeszcze raz? Przecież kupiłam. No halo. Macha, no jednak nie, nieważne. Myślałam, że kupiłam. Dobrze. Dobrze! To idziemy teraz szukać chomika. Dobra, jak w to się gra. Dobra, nieważne. A mam pewnie klikać tam, gdzie se wlezą. No przecież aż tak ślepa nie jestem. Serio? Chciałem, że tak się chociaż będą kręcić, nie? Ale to nie jest takie no najtrudniejsze, nie? Czy że one się potem pokazują, nie? O, ty patrzcie! Ty przebiegają skubane, ty nie, to jest już prawie trudne. <laughs> Chciałabym chociaż nawet mieć w sobie tyle tego, żeby udawać, że to jest trudne i że o, mam problemy, żeby ich wyklikać, ale myślę, że jestem tak troszeczkę ponad to. A możecie przestać się ruszać, chciałabym już to wygrać. Nie no! Nie, ja to przegrywam, ja mam to gdzieś. Nie będę tego ciągnąć w nieskończoność. Będę sobie klikać w tego krzaka. Rusz się stąd, kocie. O nie! O nie! Jakże mi przykro. Prawie się przejęło. Takie kurde rancho tutaj. O Jezu, kółkiem myszy. Trudno, oczywiście nie jesteśmy. O. O, Jesus Christ, oh Lord and Savior. Jezu, pamiętam to chyba. Dobra, kręcimy. Jestem mistrzem kręcenia bąków i puszczania bąków, ale to może na inny. Dobra, puszczamy to.
Lecisz. Lecisz, paruwa. Co to jest w ogóle za gra? Czemu muszę w dwie różne strony to kręcić? To nie ma sensu! Nie dolecę chyba do celu. No to nie. Ty koń przyszedł mnie dopingować. A to ja muszę tam dolecieć? <gasps> Dobra, wszystko jest teraz jasne, easy. To rozkręcimy tę imprezę. Come on. No jedziemy. Nawet już nie chcę. O! Idę, kurde, no już chyba bardziej perfekcyjnie tego trafić praktycznie nie mogłam. Easy, first try. <laughs> Dobrze! O Jezu, jakiś chłodziak, król, jaki chłodziak? Dobra. Gdzie to jest jakiś wysłannik dobry? Zając, o chodź. Zając tu ciągle jest. Intryguje mnie cały czas ten prezent tam w rogu, muszę chyba w końcu kliknąć, bo tak tylko zerkam na niego i mam takie kliknąć, nie kliknąć, no nie wiem, guys, jestem taka niezdecydowana, like oh my god, jak typowa kobieta, normalnie nie wiem, aha. On by to pasował dopiero, jakby ta tundra zimowa była. Nie wiem, jak cię nazwać. Najbardziej chyba pospolite imię, jakie można dać, jakieś Fifi. Masz. Bądź Fifi. Jezu, nie drap się jak Jezu, te dźwięki. Nie miałam nigdy królika, ale nie jestem przekonana do końca, czy one wydają z siebie dokładnie takie dźwięki. Jak tą dupą świeci, kurde. Podejrzewam, że jakby ta gra była parę lat starsza, to by się tam zaczął twerkować, nie? Disposal of the skill. Zaraz się wyrżniesz o te uszy, jak tak będziesz skakać. Jesus Christ. Nic wam nie kupuję. O! Ale te okulary są fancy. Okulary jakiejś takiej lambadziary. <laughs> Z biblioteki. O! Mogę być tym cyklopem z X-Menów. Bierem. Co jest jeszcze dobrego? Nic dobrego, reszta to jakiś chłam z lumpeksu. Nie, nie bierzemy, dobrze! Chcę ten prezent kliknąć. Ale to było bezwartościowe. Ale przynajmniej wiem, że jest dostęp do sklepu szybciej. Jezu, ta małpa. Miałam taką małpeczkę kiedyś. Jak miałam w takie w swoje pet shopy. Na czym to polega, bo nawet nie czytałam. Just like this. Easy. Mogę teraz dać jakieś ekscytujące zadanie? O Jezu, bąbelkowa fontanna. A nie, a bo to nie, po prostu mam kupić jakiegoś tam zwierzaka. Ja wiem, ja czytam to wszystko tak. Jest jak jakiś kot z wodogłowiem, jest za paskuda. Ja tego nie chcę. <laughs> Mogę to, <laughs> tak mu się przykro chyba zrobiło. Myślę, że bardziej adekwatnego imienia nie mogliśmy wybrać dla tego cudownego stworzenia. <laughs> No nie. Czemu mam wrażenie, że one już w pewnym momencie robią wszystko to samo? Chyba im się znudziło. Tak jak mi. Może my w takim razie zaczniemy je pomijać.
Żebym nie musiała na niego patrzeć. Pierwszym teraz. O nie! Dobrze, ale nie! Nie chcę. O, niech będzie sobie Rafałem. Koń Rafałem, koń Rafałem. Chcę umrzeć, uwielbiam. Fontanna w centrum zwierzaków to świetne miejsce na szampańskie. W sensie chodzi mu, że po prostu chcę tę zabawę. Gdzie jesteś? Chcę umrzeć. Czym jesteś niezadowolony? Przecież będziemy się zaraz bawić. Przestań być smutny. No przestań być smutny, bo się przejmę. <laughs> Jeszcze nie daj Bóg. Nie mógł sobie znaleźć jakiegoś lepszego hobby niż kurde puszczanie baniek. Ja teraz też przez ciebie chcę umrzeć. Ale lubię za to te bity. Dobra. Robimy sobie. Jezu, ten to też chce chyba umrzeć. O, gdzie jest pieniądz? O, pff. <laughs> Gdzie jest pieniądz? O, pff. Mówiłam, że jest, miał być takie sniki, nie będziemy marnować bąbelków dużo, nie? Oj, wy czerwoną to nie, ci trzeba drugie miejsce. To chodźmy na łatwe, bo ta gra jest za ciężka dla mnie. Ja po prostu, wiecie, jestem prosem w tę grę, ale <laughs> mam gorszy dzień, kaszelek i <laughs> no nie mogę być tyle na dworze i się bawić tymi bańkami. Easy. Nie, nie, nie widzicie tego. Nie widzicie. Easy. Znaczy easy, że to było, a nie, że łatwy poziom trudności wcale nie, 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 nie. Nic z tych rzeczy. Ja nie gram na łatwym. Ustalmy coś sobie, tak łatwiej dla słabiaków. Dobrze! Nie chcę na ciebie patrzeć, chcę umrzeć. Jezu, ten też jest smutny, Jezu. Bo jakiegoś bulldoga mam kupić, to weźmy Tibersa. Ty chodź, Tibers, księżniczko, ty moja polarna. Tam jeszcze chyba było jakieś zadanie, ale nie chciało mi się <laughs> czytać. O, bo ty nawet nie pamiętałam, że to była żaba. O jeny, nazwijmy ją Monika. No przecież była jakaś taka ta żaba Monika, jakiś tam kulfon, nie? Kulfon, kulfon, coś ciebie... O, zobacz, jakie dźwięki wydaje żaba, a. Przez chwilę miałam takie, żaba wydaje z siebie dźwięki skakania i miałam takie what the fuck. W sensie myślałam, że to zamiast tego takiego, wiecie, jakby ribbit, ribbit wydaje i miałam takie, to żeby był fenomen ich, to nie? Otwierasz gębę, a tam takie hop, hop. <laughs> Dawaj, żabo, oj, jak ona skacze. Uuu. Nie, weź idź się zgub gdzieś w tej dżungli, nie? I mamy kupić jeszcze coś, co ma takie... Ty, te trzy łezki na czole to chyba za trzy morderstwa, tak się chyba gdzieś tam w gangach robiło, nie? Że jedna łezka za jedno zabójstwo. Nazwiemy go... Kropne. Tak jak się mówi, nie kronę. Kropne.
Cię. To jest nasz mały kurde tutaj siedział w więzieniu, nie? <laughs> Dobra, nie wyglądał jak się, ale nazywa się Kropnę cię, bo jest bulldogiem i jest super straszny i jakby chciał, to mógłby cię kropnąć, co nie widzisz te trzy łezki na czole? Zabił trzy osoby. Bój się. To jest normalnie jakby pożar drugiego takiego psa. Dobrze! I kropnę cię! <laughs> To groźba! Jak chcę ci pomóc, zabierz środków następny bilet kolejowy, zbierz tego kochanego bulldoga na wycieczkę po swoim pet shop i zbierzcie mielonki. A czyli mam po prostu sobie pobiegać i pozbierać z ziemi pieniądze. Czyli mam się basically powiedzieć w Menela. No fajnie. Takie te dildowe, te krzaki, kurde. <laughs> Takie kutachy po prostu wystające z ziemi, no nieźle. Widzę, ktoś miał chyba jakieś bardzo CT. Bardzo niegrzeczne myśli, <laughs> jak projektował tę grę. Ale dobra, gdzie są jakieś mielonki? Ej, czemu to wszystko jest warte tyle samo? Bo zauważcie, że mają inne... Ja zawsze byłam przekonana jako dziecko, że no tak jak na przykład w Lego, nie? Że to wszystko ma inne wartości, ale się okazuje, że chyba nie bardzo. Bo po prostu jemu chodzi o to, że generalnie ma zebrać 20 tokenów, że tak to ujmę, a to jakie są wartości nie ma znaczenia, ale to wtedy też jest tak trochę bez sensu. Rasowiec korgi. To nie. Chodź krewetką pobiegniemy. Jak ona rozkłada te racice na bok, bardziej jakby tak <laughs> plaskała się o tę ziemię niż biegała. Korki. Imię Korki, zobaczcie, teraz taka dobą nodami, jest dla mnie tak samo głupie, jak pamiętam, moja siostra chyba w podstawówce miała taki rocznik, gdzie sporo z osób miało psów i sporo z tych ludzi nazwało swojego psa Kapsel. To jest tak, jakbym stwierdziła, dobra, mama do mnie, dobra, bierzemy tego pieska, jakby chciała go nazwać krzesło! Mama jest to krzesło chcę go nazwać! To kurde, dla mnie to jest basically ten sam poziom IQ. Dobrze! I mamy psa. Tak mu fajnie uszy latają. Go fasto. A są otwarty nowy świat. Nie, żaden tam trening. Pójdziemy zobaczyć sobie tundrę i pójdziemy ich przebierać. To będzie na tyle dzisiaj. O! I ten pokaz tego świata, w którym teraz byliśmy, był lepszy. Dobra. Co robimy z łosiem? <laughs> Mogę mu <laughs> nakleję mu to gówno na czerep. Niech tak zostanie, jemu chyba nic więcej nie potrzeba.
Nie wiedziałam, że można wyglądać też tak kretyńsko, po prostu będąc ubranym w jedną rzecz. Nie, po prostu mu to zostawmy. Niech nie wie, co się dzieje, niech nie wie, czemu ludzie się do niego uśmiechają. Dobra, Rudy. Jest coś, co by mu tak mogło zakryć najlepiej całą mordę? O, damy mu taki sułtański ten. I naszyjnik. Rudy jest po prostu transem, nie? To jest Beatrycze, Ramzes. O. Nie wiem, czy czegoś potrzebuję. Korki to jest po prostu korki, ja go chyba tak zostawię. To by było głupie, nie wiem, taki goły. Może coś tej okulary lambadziary. O nie, on będzie tym, będzie X-Menem. O, szalik mu też damy. Na głowę nic fajnego nie ma, także. Tego ty najchętniej nic nie biorę, jak chcesz umrzeć, to szkoda mi na ciebie marnować. On, możemy mu dać tego. Party hat. Będzie od razu szczęśliwszy. To jest takie, o, nie, mam, jest mi przykro z jakiegoś powodu, co nikt ci nie będzie. O mój Boże, pan doktor wyleczony, depresja minęła, dziękuję. Jak remką odjął. Żadną. A czemu nie ma więcej zwierząt? O Jezu, nie wiem, że teraz będę musiała tak wszystkim tutaj przyłazić. O Jezu, poważnie będę musiała ich tak eskortować. I to tym bardziej to jest głupie, że nie ma takiego, wiecie, dostępnego na przykład tutaj na miejscu, nie? Z krewetki też zrobimy sułtana. Jezu. Z tymi okularami nie mogę. Ja wiem, że już ktoś ma te okulary, ale zostawiam. Jesus Christ. Ale dobra, nie chcę mi się latać, przerabiać wszystkich zwierzaków. Może jak były jakieś misje z nimi, to będziemy ich tutaj zaciągać i przebierać. Ale z tym widokiem tutaj naszej, nie powiedziałabym raczej po prostu krewetki, która kiedyś ma się zmienić w parówkę. Będę was żegnać, <laughs> moi drodzy. Ja się bawiłam jak zwykle przednio. Dzięki, że byliście, za komentarze, za lajki, za wszystko tam, za wasze wsparcie, bo to jest mega. I do ziemniaczenia!